ccmixter.org org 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 org.
There you go.
Dobra, to co, nagrywamy.
Tak.
Witamy Was w odcinku bonusowym.
Tak.
Jak obiecaliśmy, transfery.
Siema, siema, tak, transfery. No to ja proponuję zacząć od tego Galatasaray, jak już przy nim jesteśmy.
Schneider, tak, pozyskali go.
Tak.
I Drogbę.
Tak.
Bardzo dobre transfery.
No, powiedzmy.
No i ciekawe, na koszulkach się wzbogacą.
Tak.
Dobra, Teodorczyk. W Lechu Poznań.
Tak, też. Dziwny trochę transfer moim zdaniem.
No co, Bartek Ślusarski nie był zbyt dobry.
No nie, ale ale mi chodzi tu o samą Polonię.
A taki Teodorczyk
Sprzedają tych zawodników i to jest dla mnie zaskoczenie, no bo myślałem, że oni będą chcieli się liczyć o walce o mistrzostwo, a sprzedają no, zawodników swoich najlepszych, można powiedzieć.
to jest też dziwne. Gościu jest biedny, może nie jest biedny, bo tam ma parę milionów, nie?
No.
No ale to naprawdę trzeba być bogatym, jak Abramowicz, żeby do piłki iść. To nie ma...
No dobrze, a poza tym jak już kupuje jakiś zespół, no to żeby go prowadził, a nie doprowadzał.
A nie, taki król. Taki król nawet... Ten nawet... Król nawet nie ma, żeby zapłacić zawodnikom za grę. No to o czym tu rozmawiamy?
No dokładnie.
Jodłowiec w Legii.
Jodłowiec. No jakoś nigdy nie miałem o nim jakiegoś wykrystalizowanego zdania. I to nie był piłkarz, który mnie interesuje, ale jakoś grą mnie nie zachwycił, a więc nie wiem, czy to jest...
No i w reprezentacji Polski od razu go skreślili, nie?
No, a więc nie wiem, czy tam wypowiedź trenera Śląska po tych zawirowaniach z transferem jego, że to jest najlepszy obrońca w polskiej lidze, jest trafna, no.
Na pewno nie jest.
No, mi się też tak wydaje. Koniec pierwszej połowy to teraz, no. O, a ja SMS-a dostałem.
A Brzyski w Legii?
No, ja nie wiem, jak można przejść z Polonii do Legii? Jakby to przeszło z Legii do Polonii, to kibice Legii by już by on był nieżywy.
Dwaliszwili?
Ten, Gruzin, lubię Gruzinów.
Tak.
No, kolejny, no taki sam transfer, no nie wiem, co chce Polonia przez to osiągnąć, a Legia skupuje tylko...
No wiesz, Ljubo jest napastnikiem, nie?
Ja nie rozumiem jednego, tak. Kibice Legii tak bardzo nienawidzą kibiców Polonii i się tak bardzo źle o nich wypowiadają, a teraz zawodnicy Polonii będą ich fundamentem ich składu. Ja tego nie rozumiem. Naprawdę. Obrażają zawodników Polonii i kibiców Polonii, a potem kupują od nich zawodników.
To Śląsk obraża.
Ale Oglądałeś kiedyś odcinek Miodowych Lat z tym sąsiadem i Norkiem?
No, że jego dziadek, nie?
No, tak.
To jest stary powojenny strój.
I tam od razu się ten sąsiad pluł.
<laughs>
No to jeżeli każdy taki kibic wygląda Legii, znaczy ja tu nie mówię nic o kibicach, tylko tak ogólnie, to są moje prywatne analizy. Jak się wypowiada Legia CWKS.
Legia, Legia, Legia CWKS. Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Jeden jeszcze raz.
Dobra, ale Jodłowiec, wiesz, dlaczego pewnie Legia go ściągnęła?
Nie.
Pamiętasz, jak Śląsk wyzywał? Gdzie twoje berło?
Gdzie twa korona, ty Legio pierdolona.
Legio, Legio! No i za to się zemścili. A przyda im się taki, bo on i do pomocy się przyda. Na prezentację Polski to jest za mało niestety.
Wiesz co? Przypomniałeś mi pewien napis na stadionie Legii w trakcie jednego z meczów i to chyba był mecz derbowy. I taki napis: Boże, chroń fanatyków. <laughs> I tak mi się teraz skojarzyło z tą piosenką.
Co powiesz o Bereszyńskim?
To jest dobry junior ze szkółki Leszka i no szkoda, że odszedł do Legii, ja nie wiem.
Ja jestem za tym, żeby juniorzy, nie? Byli przynajmniej w klubie do 23 lat. I wtedy można ich, nie wiem, sprzedać.
Czemu? Na moje to niech najpierw skończą ze studia, bo jakaś kontuzja może ich wyeliminować praktycznie do końca, to niech już sobie wystudiują się, wyedukują. Oczywiście niech ktoś chce, nie będę tutaj jakiś zaborczy i mówił, że każdy piłkarz musi być wyedukowany, ale takie moje zdanie, ja bym tak zrobił na ich miejscu, tak?
No ale też jest dziwne, żeby młody polski piłkarz szukał szczęścia w Niemczech na przykład.
Jak ma polską ligę dobrą.
Na przykład jak ja bym był, nie? To bym nie szukał miejsca, co byś wolał?
No nie, znowu karne.
Być, nawet nie łapać się na trybuny w Barcelonie, czy być podstawowym graczem Lechii Gdańsk i kapitanem być tego klubu.
Ale teraz, ja wiesz co bym zrobił? Bym był kapitanem w Lechii i potem bym się wypożyczył do Barcelony. I potem bym powrócił.
Nie. Ale taki Wojtkowiak. Przecież on w Lechu Poznań był cenionym graczem.
Tak.
A co, teraz w tym TSV Monachium to w drugiej Bundeslidze występuje.
No.
I samobuja strzelił. Kurwa.
Nie trafiłeś.
A Bartosz Salomon w Milanie?
Dobry transfer.
No na razie nawet nie gra. Miał nawet chyba nie ma debiutu.
Ale to wiesz, to jeszcze na to przyjdzie czas, na to przyjdzie czas. Ja myślę,
No ja pieprzę.
że trener da mu pograć, no bo w końcu po coś go kupował, tak? A to jest duży talent. Jakby zmarnowali taki talent, to by się na niego obraził, na trenera Milanu.
Ja ci kiedyś mówiłem, nie? Żebym z polskiej ligi zrobił... Znaczy nie, na przykład z Legii Warszawa, nie? Albo z Lecha Poznań bym zrobił taki mały Bayern Monachium. Czyli wszystkich najlepszych graczy z polskiej ligi dać na przykład do Legii albo do Lecha.
No, mówiłeś, mówiłeś. Ale tak się nie da zrobić, to jest niewykonalne. Ale nie, nie jestem zwolennikiem tej idei.
I nie sprzedawać. Na przykład taki Milik. Czemu? Co? Lepiej, żeby grał u Niemców?
No nie, lepiej, żeby grał w swoim klubie.
No dobra, to by był na przykład... A Wisła Kraków by na przykład była takim Dortmundem. Zawsze tam zabiera punkty, kradnie.
To jest strasznie niewykonalne.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
I jeszcze. Ale ta przyśpiewka Legii mi tak zapadła w pamięć.
Ja ostatnio tak szedłem, nie? I tak się zwracam. Legia, Legia, Legia CUK.
Ale żeby nie było, my nie lubimy Legii, a tego bonusa, w którym graliśmy dogrywkę i karne pomiędzy Schalke a Galatasarayem, wygrałem. No i żegnamy was. Pozdrawiam, do widzenia.
Cześć.